Wyszedłem na spacer któregoś dnia. Wiatr wilgotnie owijał mą szyję. Głowa rozbrzmiewała mi jękami i krzykiem po nocy spędzonej pośród jej kości. Przeszedłem obok domu misyjnego, gdzie ten stary, szalony sęp zwany Wielebnym miotał się i wrzeszczał o życiu po twojej śmierci. Wtedy pomyślałem o moim przyjacielu, myślałem, jak zwinęli go w linoleum i przestrzelili szyję. Krwawa aureola, niczym myślowa bańka, otaczała jego głowę i zawyłem do firmamentu. Wygląda na to, że deszcze zostaną tu na dłużej. I deszcz lunął na mnie i obmył mnie całego. Mówiłem. Tato nie zostawi cię, Henry. Tato nie zostawi cię, chłopcze. Tato nie zostawi cię, Henry. Tato nie zostawi cię, chłopcze. Tak, droga jest długa, droga jest ciężka i wielu na niej odpada, lecz tato nie zostawi cię, Henry. Więc nie ma po co płakać. I poszedłem dalej tą drogą. On poszedł dalej tą drogą. I poszedłem dalej tą drogą. On poszedł dalej tą drogą. Księżyc zdawał się być wyczerpany, jak coś godnego politowania. Po wiekach spędzonych nad brzęczącymi drutami miasta i to przypominało mi jej twarz, jej wyblakłe i głodne oczy, jej włosy były jak zasłona, otwierające się, gdy śmiała i zamykające, gdy kłamała. Lecz duch jej wciąż się tu unosi, chociaż zostawiła mnie i odeszła. Psy w slumsach szczekają, dzieci deszczu na ulicach, a łzy, które dziś wypłaczemy, zostaną wymyte przez łzy, które wypłaczemy jutro. Tato nie zostawi cię, Henry. Tato nie zostawi cię, chłopcze. Tato nie zostawi cię, Henry. Tato nie zostawi cię, chłopcze. Tak, droga jest długa, droga jest ciężka i wielu nad niej opada. Lecz tato nie zostawi cię, Henry, więc nie ma po co płakać. I poszedłem dalej tą drogą. On poszedł dalej tą drogą. I poszedłem dalej tą drogą. On poszedł dalej tą drogą. I doszedłem do małego domku. Małego domku na wzgórzu. I wszedłem do środka. Zasłona zaszeleściła.
Do domku o krwisto-czerwonym wnętrzu, gdzie kobiety o mokrych wargach i tłustych łapach pełzały po sufitach i ścianach, napoiły mnie mnóstwem trunków i oprowadziły po pokojach nagiego, zziębniętego i szczerzącego zęby. Aż wszystko ogarnęła ciemność i wirując, zwaliłem się na podłogę. Obudziłem się tak pijany i wściekły, że ledwo mogłem mówić. I poczucie wstydu, i poczucie winy, i pieprzona bijatyka. Ściany wokół mnie zaczerwieniły się ciepłym wytryskiem matreli. Mówiłem. Tato nie zostawi cię, Henry. Tato nie zostawi cię, chłopcze. Tato nie zostawi cię, Henry. Tato nie zostawi cię, chłopcze. Tak, noc jest ciemna, noc jest głęboka. I jej szczęki szeroko rozwarte. Lecz tato nie zostawi cię, Henry. Więc nie ma po co płakać. I poszedłem dalej tą drogą. On poszedł dalej tą drogą. I poszedłem dalej tą drogą. On poszedł dalej tą drogą. W tym miejscu wciąż trwa deszczowa pora. Śmierć wyskakuje za każdych drzwi, niszcząc cię dla twoich pieniędzy, twego ubrania, dla twego... nic. Całe miasteczko zmywane z powierzchni. Fawale eksplodujące na niepalnych śluzach. Linczujące tłumy, szwadrony śmierci. Dzieci rodzące się bez mózgów. Szalony upał i nieustanne deszcze. Jeśli włożysz rękę w tę dziurę, to wyciągniesz ją obdartą do kości. Jej pocałunki wykwitały bąblami na mych wargach. Wytrwałem. Wytarłem deszcz i prawie zatęskniłem. I poszedłem dalej tą drogą. On poszedł dalej tą drogą. Śpiewałem. Tato nie zostawi cię, Henry. Tato nie zostawi cię, chłopcze. Tato nie zostawi cię, Henry. Tato nie zostawi cię, chłopcze. Tak, droga jest długa, droga jest ciężka i wielu na niej odpada. Lecz tato nie zostawi cię, Henry. Więc nie ma po co płakać.
I poszedłem dalej tą drogą. On poszedł dalej tą drogą. I poszedłem dalej tą drogą. On poszedł dalej tą drogą. Uginając się pod tym ciężkim brzemieniem. Pod tym ciężkim brzemieniem, tak! Poszedłem dalej tą drogą, tak! On poszedł dalej tą drogą. Hej. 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 I poszedłem dalej tą drogą.